Masz ciało, które nie wygląda źle, ale też nie wygląda dobrze. Z przodu może jeszcze ujdzie. W luźnej koszulce jakoś się zlewa, ale wystarczy, że staniesz bez niej przed lustrem i widzisz, że coś jest nie tak. Brzuch miękki, klatka płaska, zero definicji. Ani masy, ani rzeźby. Po prostu nijako. I to jest najbardziej wkurzające, bo patrzysz na siebie i nie wiesz, czy coś robisz źle, czy po prostu taki już jesteś. Nie wiesz, czy iść na redukcję i ryzykować, że będziesz wyglądał jak chłopiec z podstawówki, czy iść na masę i wyglądać jeszcze gorzej. Jakbyś miał dwa przyciski. Jeden sprawi, że będziesz jeszcze bardziej płaski, drugi, że jeszcze bardziej zalany. I żaden z nich nie wydaje się dobrą opcją. W tym materiale pokażę Ci najpierw, dlaczego Twoja sylwetka wygląda właśnie tak i czemu to nie przypadek. Potem, czego nie robić, bo dziewięćdziesiąt procent osób z tym typem ciała pogarsza sytuację, a na końcu dostaniesz konkretny plan, który możesz wdrożyć od dziś, żeby naprawdę coś zmienić. Nie chodzi o motywację, nie chodzi o triki z TikToka, chodzi o strategię, która działa i którą możesz utrzymać. Wyobraź sobie, że Twoje B M I jest w normie. Na papierze jesteś zdrowy, ale kiedy spojrzysz na siebie w lustro, coś nie gra. I choć znajomi mogą mówić, przecież wyglądasz spoko, ty wiesz, że nie czujesz się dobrze w swoim ciele. Nie czujesz siły, pewności, czujesz wahanie, brzuch odstaje, klatka nie istnieje, barki wąskie. Waga nie mówi wszystkiego, bo to nie tłuszcz jest problemem, to brak mięśni. To właśnie sylwetka skinny fat i prawdopodobnie żyjesz z nią od lat. Problem? Nikt cię nie traktuje jak osobę, która musi coś zmienić. Ale ty sam czujesz, że coś jest nie tak. I masz rację. Według badania opublikowanego w Nutrients, osoby z niską masą mięśniową i przeciętnym poziomem tłuszczu są bardziej narażone na insulinooporność i problemy metaboliczne niż osoby z wyraźną nadwagą. Czyli wyglądasz przeciętnie, ale twoje ciało funkcjonuje jak u osoby z otyłością brzuszną. To nie jest stan neutralny, to bomba z opóźnionym zapłonem. Tylko że ta bomba nie wybucha nagle. Ona sączy się powoli. Z tygodnia na tydzień tracisz więcej niż tylko definicję. Tracisz kontrolę. Co robi większość osób z takim ciałem? Bieganie, deficyt, sałatka z kurczakiem i zero cheatów przez trzydzieści dni. Efekt? Może i trochę chudniesz, ale tylko z twarzy, bo właśnie tam najłatwiej stracić wodę i masę. Ale w lustrze to tylko pogarsza sprawę. Wyglądasz na zmęczonego, a nie w formie, bo brzuch jak był, tak jest, a klatka i barki znikają całkiem. I teraz uwaga. Badanie opublikowane w Journal of Strength and Conditioning Research pokazało, że przy długotrwałym deficycie i dużej ilości cardio organizm najczęściej sięga po mięśnie, Nie tłuszcz, mięśnie. To dlatego osoby skinny fat po redukcji wyglądają gorzej niż wcześniej. Są jeszcze bardziej płaskie, jeszcze mniej jędrne, jeszcze bardziej sfrustrowane. Redukując tłuszcz bez mięśni nie odsłaniasz formy, odsłaniasz brak formy. To jakbyś rozpakował prezent, w którym nie było zawartości, tylko papier i puste pudełko. No dobrze, skoro bieganie nie działa, to co działa? Tu odpowiedź jest prosta, ale niepopularna. Trening siłowy. I zanim przewiniesz dalej, nie, nie mówię o zostaniu kulturystą. Mówię o podstawach. Martwy ciąg, przysiady, podciągania, wyciskania trzy cztery razy w tygodniu. Z progresją. I teraz twardy dowód. Metaanaliza Schoenfelda z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, obejmująca ponad sto badań, wykazała, że trening siłowy redukuje tłuszcz trzewny, zwiększa beztłuszczową masę ciała i ma pozytywny wpływ na insulinowrażliwość niezależnie od tego, czy robisz cardio. Czyli jeśli chcesz zmienić to, jak wygląda twoje ciało, musisz przestać myśleć o spalaniu i zacząć myśleć o budowaniu. Zacząłeś trening siłowy, brawo, ale jeśli nie ma progresu, problem jest w kuchni. I nie chodzi tylko o kalorie, chodzi o białko i o to, że większość osób skinny fat je, jakby chciała schudnąć, ale trenowała, jakby chciała rosnąć. Nie działa. Według metaanalizy British Journal of Sports Medicine spożycie od jeden i sześć do dwa przecinek dwa gramów białka na kilogram masy ciała jest kluczowe, żeby budować mięśnie przy treningu siłowym. To nie jest zalecenie dla sportowców, to minimum dla kogoś, kto chce coś zmienić. A co z kaloriami? Nie idź ani w redukcję, ani w masę. Ustal zero kaloryczne i tam zostań. Wtedy twoje ciało ma paliwo, ale nie magazynuje tłuszczu. I z tygodnia na tydzień zaczynasz się zmieniać. Masz plan, masz siłownię, masz jedzenie i myślisz, że teraz to już z górki. Nie. Teraz zaczyna się najtrudniejsze. Cierpliwość. Większość osób z sylwetką skinny fat rzuca wszystko po dwóch, trzech tygodniach, bo nie ma efektów. Tylko że to normalne. Twój organizm to nie TikTok. Nie reaguje na wyzwanie czternastodniowe. Reaguje na to, co robisz konsekwentnie, miesiąc po miesiącu. Badanie opublikowane w O C T pokazało, że największe zmiany w sylwetce zachodzą po dziewięćdziesięciu dniach, a kluczowym czynnikiem sukcesu było utrzymanie programu minimum dwanaście tygodni. Nie czternaście dni, nie trzydziestodniowy challenge. dziewięćdziesiąt dni pracy u podstaw. To nie plan musi być idealny, to ty musisz być konsekwentny, bo jeśli nie wytrzymasz dziewięćdziesięciu dni, to za dziewięćdziesiąt dni znowu tu będziesz, patrząc w lustro i znowu nie wiedząc, co robić. Skoro już wiesz, że największy wróg sylwetki skinny fat to brak strategii, a nie brak cardio, To warto zrozumieć, dlaczego mimo trzymania diety, treningów, Twoje ciało wciąż nie reaguje tak, jak powinno. W tym filmie pokażę Ci, jak małe, niezauważalne błędy sabotują Twoje efekty i co zrobić, żeby wreszcie zacząć widzieć realne zmiany w lustrze.